Widzowie, a dzisiaj powiem wam najbardziej nieskillowe postacie z Brawl Stars. Lecimy z tym. Na sam start postać początkowa. Ściszę grę, bo praktycznie nic teraz nie słyszałem. No bo jakby ktoś nie wiedział, to ja teraz mam AirPodsy. Więc tak, najmniej skillowa z początkowych zadymiarzy jest Shelly, nie muszę mówić dlaczego. Z rzadkich jest Bull, czyli największy kamper w tej grze. No może on obok Piper i Dynamike'a jest największy, ale wiecie, on jest razem z Piper i Dynamike'iem na topce największych kamperów. Następny jest bardzo rzadki. No to tutaj mógłbym dać Daryla, ale jednak muszę dać Dynamike'a. Okej, ten Star Power jego skokami jest mega akurat skillowy i można zrobić nim naprawdę spoko klipy na TikToki. Ale ten gadżet jest tak broken, dosłownie chyba dosłownie każda jak na przykład taki Leon, no jest tak, że niektórzy na Leonie się kampią, to okej, Leon przynajmniej cię nie zamrozi i nie rozwali na hita ultem. A Dynamike właśnie to zrobi. Teraz najbardziej nieskillowa postać z epickich. Tutaj pasowałaby Piper, ale jednak trzeba dać Edgara. Gra Edgarem polega na siedzeniu w krzakach, ładowaniem ulta i wtedy zależy. Albo się skacze na bezbronne tiki Barleye i ich się rozwala, albo się siedzi dalej w krzakach i jak ktoś podejdzie, to od razu się go nawala, albo jeśli się znudzi czekanie, to można doskoczyć. Teraz najbardziej nieskillowa postać mityczna. Oczywiście wybieram Kieła. Nie no. No oczywiście Miko. Akurat Kieł nie jest aż tak nieskillowy jak Miko. No Miko jest najbardziej raczej nieskillowy. Tego skoki, no, są bezsensowne. Dosłownie ci, co grają Miko, po prostu skaczą se jak niepełnosprytni, jakby to ich życie by zależało od tego. Teraz najbardziej no-skillowa legenda. Tutaj wybieram oczywiście Amber, która wymaga jedynie trzymania dosłownie ataku. I tak to więcej ta postać nie wymaga a jeśli się gra jeszcze gorącą strefę, to wystarczy dać no ulta na strefę i po prostu już ma się wina na gorącej strefie. Więc serio, no Amber najbardziej jest skillowa postać z wszystkich legend.
Okej, to już jest koniec. Jak widzicie, niedługo wejdzie też Melody. A co z tego, ja mam komara. Gdzie jest komar? O, mam komara. Wyleciał mi z tych 100 star dropów. Scam dropów. Nara.